Zapraszam Cię na medytację prowadzoną z dźwiękiem W i uwalnianiem emocji, inspirowana metodą Petera Levina. Zanim zaczniemy medytację, wysłuchaj proszę tych kilku słów na temat traumy. Trauma nie zawsze przemawia słowami. Najczęściej mieszka w ciele, w zablokowanym oddechu, napięciu mięśni, drżeniu, ucisku w klatce piersiowej, w trudno namacalnym poczuciu ciągłej gotowości. Ciało doskonale pamięta to, czego nie zdołaliśmy wtedy przeżyć, wyrazić, zakończyć, domknąć. W tej medytacji nie chodzi nam o to, abyśmy cofali się do trudnych wydarzeń, ale o powrót do siebie, do tego, co w nas żywe, wrażliwe i gotowe na odrobinę ulgi. Praca inspirowana podejściem somatycznym uczy nas, że regulacja zaczyna się od małych kroków, od zauważenia, od prawidłowego oddechu, od dźwięku, który pozwala napięciu wypłynąć na powierzchnię i łagodnie odpłynąć. Ta medytacja i ćwiczenie zarazem jest zaproszeniem do spotkania się z własnym ciałem, nie poprzez siłę i wymuszanie, ale poprzez ciekawość, akceptację, uważność i łagodność. Pamiętaj, że najgłębsze uzdrowienie nie dzieje się przez przekraczanie siebie, ale przez powrót do bezpieczeństwa, fragment po fragmencie.
A teraz znajdź wygodną pozycję, usiądź lub połóż się tak, aby twoje ciało mogło się oprzeć. Jak masz potrzebę, zamknij oczy. Pamiętaj, nic nie musisz robić na siłę. Twoje ciało wie, w jakim tempie i na ile chce się otworzyć. A teraz proszę zauważ, jak twoje ciało styka się z podłożem. Poczuj ciężar bioder, pleców, nóg. Weź powolny wdech i trochę dłuższy wydech. I zrób tak jeszcze raz. I kolejny. I zadaj teraz sobie pytanie. Która część mojego ciała czuje się teraz choć trochę bezpieczna? I przeskanuj ciało i zobacz. Może to dłonie, stopy, brzuch. Cokolwiek się pojawi, pozwól temu miejscu być punktem stabilnym. Zapamiętaj to miejsce, proszę. To ważne. A teraz przypomnij proszę sobie delikatnie jakąś emocję, napięcie albo sytuację, ale tylko w takim natężeniu, w jakim czujesz się w miarę komfortowo. Nie wchodzimy w traumatyczne wydarzenie, tylko dotykamy jego brzegów. Weź tylko mały kawałeczek tego zdarzenia, tej sytuacji, tylko taki, który pozwoli poczuć w ciele delikatny dyskomfort i to wystarczy. Masz to już? Okej, super. I teraz zauważ, gdzie w ciele odczucie jest najbardziej wyraźne.
Ok, i teraz spróbuj obserwować z ciekawością, tak jakbyś był obserwatorem tego miejsca, nie jako ty, tylko obserwator miejsca. Jak zjawisko w naturze byś obserwował. Obserwuj to miejsce i oddychaj do tego miejsca w ciele, przyzwalając na ten dyskomfort, który teraz się pojawił. Pamiętaj, że nie jesteś tym dyskomfortem. Krok kolejny to wibracja, uzdrawiająca wibracja dźwięku W. Weź powoli wdech i na wydechu wypuść długi, miękki dźwięk W. Nisko, spokojnie, miękko, tak żeby wibracja schodziła do klatki piersiowej i brzucha. Zróbmy to teraz razem. Zaczynamy. Wdech i W. I powtórz to ćwiczenie 3 razy. Śmiało. Zrób to teraz. W trakcie, jak robisz to ćwiczenie, poczuj, jak dźwięk W rozluźnia brzuch, mostek i gardło. To dźwięk, który pomaga zejść układowi nerwowemu z trybu napięcia do regulacji. I jeszcze raz zrobię to z Tobą. Wdech i W.
Pamiętaj, nic na siłę. Niech ciało samo dostosuje długość trwania tego dźwięku. I teraz zauważ, jak zmienia się napięcie. Czy coś się przesuwa, czy coś się zmieniło? Czy robi się cieplej? Może coś pulsuje, drży? Sprawdź swoje ciało. Jeśli pojawia się mikrodrżenie, lekka fala, mrowienie, to ciało naturalnie uwalnia energię od stresu. To zupełnie w porządku. Pozwól na to. Oddychaj i pozwól ciału wykonać ten ruch. A teraz krok kolejny, tak zwana pendulacja, czyli łagodne przechodzenie. I skieruj teraz proszę uwagę z powrotem na miejsce, które przed chwilą czuło się stabilnie i bezpiecznie. To, które mówiłam, żebyś zapamiętał, żebyś zapamiętała. Skieruj tam teraz uwagę i oddychaj do tego miejsca. I teraz znów przejdź uwagą do miejsca, które czuło przed chwilką dyskomfort. I też oddychaj. I z powrotem wróć do miejsca stabilnego i bezpiecznego. I czy zauważasz różnicę między miejscem napięcia a miejscem spokoju? Super. To jest właśnie pendulacja, delikatne kołysanie układu nerwowego między napięciem a zasobem. I wróćmy do uwalniającego dźwięku. Teraz kolejne wydechy i będzie to troszeczkę inny dźwięk. Będzie W, W, O. Niech ciało samo wybierze dźwięk. Niech to będzie dźwięk ulgi, wydech ulgi, wydech, który spuszcza ciężar. Wypuść tym dźwiękiem to, co już gotowe jest się uwolnić. I zrób teraz ten dźwięk. Wdech i W, W, I powtórz tak kilka razy, 2, 3 razy. Zrób to teraz. Jeszcze raz powtórz. Teraz weź głęboki, spokojny wdech i powoli wypuść powietrze. Połóż dłonie na klatce piersiowej albo brzuchu. Poczuj, że jesteś tu i teraz, że jest tu bezpiecznie. Tu ciało może odpocząć. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, otwórz oczy. Rozejrzyj się po swojej przestrzeni. Poprzeciągaj się. Wróć do tu i teraz i podziękuj sobie za te kilka chwil medytacji. A ja Ci dziękuję i do usłyszenia następnym razem.